Witam wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z nowej serii Pojedynek Youtuberów. Będzie to seria, w której będę pojedynkował się z różnymi youtuberami na różnych mapach. Generalnie od was zależy, czy będą kolejne odcinki, gdyż ten pierwszy odcinek jest w formie takiego jakby testu. I chciałem, aby tutaj, co prawda ja nie proszę nigdy o łapki, ale żebyśmy zrobili taką ankietę w postaci łapek, czyli łapka w górę to znaczy, że chcecie kolejne odcinki, a łapka w dół to znaczy, że nie chcecie. Pierwszym gościem będzie hajTv, dlatego zapraszam was do oglądania. Witam wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z nowej serii na moim kanale, czyli Pojedynki YouTuberów. Pierwszym moim gościem jest hajTv.
Siemaneczko.
No witam. hajTv to streamer, youtuber, będzie link do niego do kanału. I co? Warto tutaj napomnieć, że hajTv ma rangę Global Elite, więc wpierdziel murowany, także będziemy jechać na Akacze, do zera mnie zjedzie.
No.
Także
Także sąsiad, powodzenia.
no dziękuję. <laughs>
Jeden frag twój.
No dobra, no to restartuj i lecimy z tym boksem.
Let's go, tak?
Let's go, no. Już się zaczęła zabawa. Ach, kurde.
To nie jest zły global, jak tak nie trafia. To nie, to taki naprawdę prawdziwy global.
No powiem ci, siadłoby mi to kapa, nie?
No.
Ale nie siadło.
Unlucky.
Unlucky. O panie, jest kurde, 1-1.
To nie zły global.
Jest. No. Chyba kierowany. <laughs> Nie no, żartuję.
Chyba tak.
Tak jak ja jestem kierowanym goldem jedynką. Trafiłem? Trafiłem. Chociaż raz, okej.
Trafiłeś.
No, ciężkie są pojedynki.
Bez spiny. Są drugie terminy.
Dokładnie.
<laughs> Ja tak zawsze na studiach mówię.
No. Ja tak zawsze w technikum było. Spokojnie, poprawimy logarytmy, spokojnie.
No.
Mamy czas. A potem tydzień przed końcem, ja pierniczę, ale dramat.
Tak, już tego czasu nie ma. <laughs>
Ale dramat. Oj, wychyliłem się specjalnie, żeby ci dać fory.
No.
Całe ciało było widoczne. <laughs> Można było strzelać. Ostatnio właśnie ćwiczę sobie z akacza tak, żeby full auto opanować jakoś w miarę dobrze, ale tak średnio mi to wychodzi. No, chociaż jest poprawa z tego, co mi ludzie mówią.
A to są takie jakieś specjalne mapy widziałem z tego, co przeglądałem internet.
No właśnie, ja takie na iMapki mam, ale do full auto właśnie nie mam. Będę musiał poszukać. Czekaj, bo wziąłem sobie M4.
Oj kurde. Szkoda, że nie siadło.
Mi też nie siadło za pierwszą. Ale będą hejty. Ale chujowy global.
A no, no.
Wow. Zobaczysz, zobaczysz.
Nie, to się nie ma co przejmować, kurde.
Ale każdego zapraszam 1 na 1. Każdego pokażę, jak się gra. Także na luziku.
No, bo to... Kurde, no. Ale dwa fragi mam takie.
Nie no, jak... Tak jak ci mówiłem, tak jak grałem z widzami 1 na 1, to tylko 3 osoby mnie pokonały.
Takie. No. Trzy osoby mówisz. No to ja tutaj zapraszam widzów.
3 osoby, no.
hajTv ma streamy. Możecie wbijać, może jeszcze skina wygracie. Bo hajTv, jak go pokonacie, daje wam skina normalnie, nie?
No a jak?
Dlatego daję, że wie, że go mało osób pokona po prostu. To jest wszystko takie zagranie marketingowe.
No.
On sobie zdaje sprawę z tego, że jest ciężko go pokonać. Dobra.
94.
94, no dokładnie. No 7-3, no. Wiesz, no może mnie nie pocisną.
Ciebie nie, ale za to mnie tak, ale spokojnie.
Ile? 0?
8-3, ale czemu tak kurde krótko?
Kurczę, no. No ale nic. Dzięki, że byłeś.
Dziękuję bardzo.
Zapraszam właśnie na kanał hajTv. No i widzimy się w kolejnym odcinku z jakąś inną osobą. Na razie.
Na razie.